Czy pan ma coś do powiedzenia?
Tak, Wysoki Sądzie.
Proszę bardzo.
<clears throat> Jeśli Wysoki Sąd łaskawy będzie, nie będzie to krótka wypowiedź. W czasie rozmowy z panią poszkodowaną w jej kierunku z mojej strony nie padło żadne obraźliwe określenie. Rozmowa się odbywała w tak zwanych kanonach kultury. Więcej, zwróciłem się do pani poszkodowanej, że dzwonię jako sojusznik. Chciałem pani poszkodowanej zaprezentować wypowiedź pana Morawieckiego, pana premiera, którą cytował przed chwilą pan mecenas, o tym, że żadne ustawy wtórne nie mogą być ważniejsze niż ustawa główna. Wtedy pani poszkodowana zdecydowała przerwać rozmowę. W rozmowie z panią kurator z kuratorium oświaty również w jej stronę nie padły żadne słowa, za które ona mogłaby się czuć obrażona. Owszem, forma, której tam użyłem, była formą brutalną, ale kulturalną. Przypomnę Wysokiemu Sądowi, zwracałem się do niej, pytając, jak się pani nazywa, urzędniku państwowy. Mógłby się pan nie kręcić? Pan komentuje swoją postawą moją przemowę. Pan mi przeszkadza, szanowny panie. Pan się nie potrafi opanować emocjonalnie. Jestem reżyserem, widzę z tyłu głowy, co pan robi. Wkłada pan ręce do kieszeni, opuszcza pan aparat, rozprasza mnie pan. Pan manifestuje pani z Gazety Wyborczej, że pan się nie zgadza z tym, co ja mówię, tak? Bo ta pani już zakłamała rzeczywistość w artykule, więc albo niech pan stanie w drzwiach i niech pan słucha grzecznie, niech się pan nie rusza, bo ja tu, szanowny panie, walczę o życie. A pan sobie pójdziesz na kawkę z panią i kombinując, jakie pan zdania gramatyczne ułoży, żeby odwrócić kota ogonem. Bo pani już napisała o przepychankach, o agresywnym zachowaniu. Jestem polskim narodowcem, przywiązanym do wolności. I o tę wolność jestem w stanie, Wysoki Sądzie, proszę wybaczyć za dosłowne określenie i toute proportion gardée, oddać życie.